Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj jest Yoshelka, Ren i Bertbert.
Hejka.
Hello!
Hej.
I dzisiaj robimy Rocket Voltic kontra RPG. Jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia. Dzisiaj gram oczywiście drużynowo, czyli pewnie standardowe drużynki.
Mhm.
Ja z Bertbertem, Yoshelka z Renem.
Tak właśnie pewnie będzie.
Tak.
I zobaczymy, jak nam pójdzie. Która drużyna będzie...
<laughs> Bardziej płakała.
Która wygra?
Bardziej wybuchowa.
Tak, która będzie bardziej płakała, która bardziej wygra.
To ja już mogę powiedzieć, że ja dzisiaj będę płakać. <laughs>
No, oczywiście.
Testujemy to.
Okej, dobra, standardowa drużynka.
Tak.
1000 za mnie.
Sprawdzone drużyny. <laughs>
Ładnie.
Drużyny, które są najlepsze, tak jak powiedziałeś, są sprawdzone, działają.
Tak, dobra, ogólnie z Bertbertem jesteśmy w tym momencie teraz na samej górze.
Jest. Jest.
A my na dole.
Bertbert.
No nie.
Bertbert, bierz RPG szybko. Znaczy nie RPG, tylko wyrzutnie.
Co my mamy?
Wy macie Voltika i musicie czekoladkami nas tutaj strącić.
Czekoladkami rurobomby.
Rurobomby masz?
Rurobomby mam.
No to najgorzej.
Bomba przylepna, są czekolad.
A co ty mnie potrącasz? No ale czemu po mnie przejechałeś?
A sorry, muszę wycofać.
Co?
Dobra, dobra.
Jak po mnie przejechał?
Ogólnie Bertbert, a ty masz RPG zwykłego?
<laughs>
No.
O, dobra. Te
No,
Będę.
są ogólnie szybsze, nie?
pozbieram sobie.
Tylko powiem ci szczerze, oni mają bardzo szybkie pojazdy i namierzanie lepiej nie działa. Dobra, spróbujmy.
Znaczy namierzane RPG są faktycznie szybsze.
O kurczę.
Co?
Czekaj, no przesuń!
Wygląda?
Kurczę, prawie walnąłem w tego.
Ja bo muszę...
Nie wiem.
Dobra, jak ktoś leży, to nie strzelamy. Niech się da odwrócić, nie?
Gdzie wy jesteście?
Ja mam
Także Ren niech się odwróci.
Szukam, muszę was znaleźć.
granatnik.
U góry są.
Dobra, ja już walę w Yoshelkę! Dobra, czekaj.
Ja mam granatnik. O kurde.
To... Ej, to są bardzo powolne rakiety.
Wow.
Tak wyszło.
Jak, Paweł? No, słuchaj, z normalnego RPG masz faktycznie wolniej.
No. Dobra, postaram się bez namierzania na razie. Czekaj. Ja nie mogę. Ej, ona rzuca czymś we nas, bo nie wiem, czy coś spadło tutaj.
Chyba coś rzuca.
Tak.
Dobra, ja postaram się też dać trochę fory na razie z namierzaniem.
Ja mam...
Patrz. Nie, nie trafiłem.
Ale to namierzanie w ruchu to...
Wow! Aha, fajnie.
Okej.
Fajnie, panie parówo.
Chyba trafił.
<laughs> Tam trochę fory.
Świetnie.
Dobra.
Nie, to szybkie rundy muszą być, nie?
To wystarczy, po prostu
Ale
Rewelacja.
wystarczy, że powie, że daje fory.
ogólnie nie chciałem po prostu, że namierzam cię, a ty stoisz w miejscu, nie? Bo to było bardzo szybko.
Ale ja byłam sama w miejscu, w powietrzu.
Stała w miejscu w powietrzu.
No, w powietrzu.
Dobra, nie wiem, co się stało. Kurczę, teraz nie trafiłem. Dobra, zezowaty.
Bardziej mnie zastanawia, jak Paveł tam nie wybuchł.
Granatnik!
Dobra, wal, wal, wal granatnikiem, pewnie, że tak.
Ale okej.
Gdzie on tam pojechał daleko?
Nie interesuj się, po co pojechał.
No właśnie.
Wziął i tam coś będzie zmieniał za chwilę. Ile mam w ogóle tych pocisków? 8? Może być.
Chyba że tu będzie jechał. Tak profilaktycznie strzelę.
O nie. Trochę za mało.
Nie? Dobra.
I w sumie?
Puch! Blisko było.
<laughs>
W sumie?
Dobra, przyhamował jeden łobuz, no.
O, uciekaj! O.
Co to było? To ty strzeliłeś?
<laughs>
Tak, nie trafiłem.
No masz fuksiora.
Ale chyba sobie... A sobie możecie coś zrobić? Możecie sobie sprawdzić.
Nie mam tego pojęcia.
Wolę tego nie sprawdzać.
Dobra, zaraz dostaniecie.
Ja też wolę tego nie sprawdzać. Dobra, tak na wyczucie spróbuję. Nie wiem, gdzie on jest, w którym miejscu teraz.
A no tak, no.
No i co? On tam coś jedzie? Co on tam?
Szkoda, że nie zbiera z automatu.
Taktyczna zmyłka.
Szkoda, że nie zbiera z automatu.
No.
Jak się jest w pojeździe.
No i widzisz, niby fory ma dać, nie?
Patrz, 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 patrz. Ty no, patrz, czekaj, nie, bo on rzuca!
O! Prawie umarliśmy.
A o ile zakład, że jak będzie zamiana teamów, w sensie my będziemy tam sobie stali, to zginiemy po 5 sekundach.
Ej, dobra, trochę chociaż nie tak. Będzie na odwrót, będziecie namierzać, będziecie strzelać namierzający!
O ile zakład.
Kurczę, nie trafia.
I teraz dostaniesz, patrz.
Nie, uciekaj! Nie wiem,
Nie wiem, gdzie to jest.
<laughs>
czy rzucił coś, nie wiem, czy rzucił coś. Dobra.
Ja niczego nie rzucił, a co?
Ja nic nie rzucam, o co ci chodzi, man?
Uważaj, Bertbert, uważaj, bo jak tutaj coś przykleił czy coś, to wiesz, to będzie smutno.
<laughs>
Ej, no to nie jest tak prosto. Nie jest tak prosto trafić i Bertbert
A jednak.
Nie jest tak prosto,
trafia, nie w tym momencie.
Z granatnika.
no.
Tak powiedziałem, że dam fory i w tym momencie strzelimy. Ej, to działa.
<laughs>
Co za paruwa, Paweł.
Ej, to działa. Mówisz coś takiego, nagle on luzuje dupcie i możesz go trafić.
Mhm. Tak, w powietrzu luzuje się, no.
Bo to tak działa, nie?
Sobie plecy poluzuj.
Ej, ja też tak, bo ja powiedziałem, że daję fory i yoshelka w powietrzu zwolniła dosłownie, zatrzymała się prawie.
Plecy sobie poluzuj, dobrze, dobrze, Ren. Bo nie byłam w stanie inaczej.
<laughs>
Dobra, spróbujmy to, dobra, spróbujmy przyhardzić teraz.
No, no, no.
Zobaczymy, czy potrafimy <laughs>
Tak, teraz przychodzi sobie, no.
No tak, no co?
Jasne, ale dostaniecie lanie przez wielkie L.
Chcę się ruszać już tutaj. Lejek Lambo.
Dobra, to ja mogę wziąć, wezmę sobie tutaj tego może.
Ale jak lanie.
Czekaj, tylko, aha, właśnie, bo ja nie wziąłem tych. Trzeba pozbierać, nie?
No fajnie by było, jakbyś coś wziął, Paweł.
No se wezmę coś tutaj.
A co ja tu mam?
Trochę, dobra, okej. Wy tam się przygotujcie. Pistolet sygnałowy może niekoniecznie.
A bo tu nie było... Okej.
Minimalnie, minimalnie się spóźniłem.
Gdzie oni są? A tu są.
Wow, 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 moi drodzy.
Kurczę, chyba nie trafiłem. A starałem się, naprawdę starałem się, żeby coś zrobić. Nie mówię, wezmę ich
A ty już tu przeskakiwałeś?
Wow.
skrzywdzę trochę.
Spoko.
Boże, ale zlamiłem.
O no, kurczę, minimalnie, minimalistycznie.
No, prawie że.
Ja nie mogę, ej, to nie jest takie łatwe.
No nie jest!
Myślałem, że to będzie łatwiejsze po prostu.
Nie, moment, nie, nie, nie.
Ale nie, no po co, nie?
Dobra, muszę wziąć to, bo inaczej się nie da.
Dobra, uwaga!
Dobra.
Ej, no bez jaj, no co jest grane?
Tak się nie da.
Tym się nie da. Dobra, wezmę w takim razie rurobomby.
Co bierzesz?
Dla odmiany. Rurobomby biorę.
Spróbuję tak to zrobić, o.
Nie.
<laughs>
Dobra, to trzeba jakoś niżej chyba. Wiesz co, Bertbert, trzeba jakoś niżej podejść. Jakoś bliżej, bliżej, niżej.
Niżej? Co ty chciałbyś niżej?
Wyżej, wyżej, bliżej, bliżej, bliżej.
No znowu się minimalnie pomyliłem z tym timingiem. O, Bertbert. No.
Jest!
Co ty tu robisz?
Trafiłem Rena! Przykleję mu do pleców chyba. <laughs>
Nic nie widziałem w ogóle, żeby coś leżało, leciało.
Jak to nic nie widziałeś?
Nie.
No to tak bywa czasami.
No halo, gdzie wy jesteście?
Nie.
Wszędzie wokół.
Czemu nie mogę namierzać się do góry?
Kurczę, normalnie
No nie mogę mierzyć, co jest?
Jak nie możesz mierzyć Yoshi?
No nie mogłam. Ja cię kręcę.
nie możesz zmierzyć? No Bertbert, czemu we mnie wjeżdżasz?
Sam jesteś, nie możesz się zmierzyć.
Co za łobuz? I weź tu z takim graj teraz, nie? W drużynie.
No co za paruwa?
Czekaj. No bez jaj, ja cały czas tam nawalam.
O, teraz widziałem, że leciało.
Praktycznie wszystko leci bezpośrednio tam na Joszelkę, ale nie! Dobra, spróbuję tędy.
No ty paruwo.
Możesz wziąć tą drugą wyrzutnię jeszcze.
Patrz, żebym tylko nie spadła.
Ej, no bez jaj.
No, bo spadnięcie uznaje się jako spadnięcie.
O, nie trafiłem normalnie.
O! O.
Nie mogłem rzucać, bo niestety, ale byłem do góry nogami. Lipton jak... O, a tutaj, a może to tak
No
Ej, dobra, będę
zrobię.
czemu?
grzeczny. Będę grzeczny.
No to bądź grzeczny.
<laughs>
Yoshelka, czekaj, nic mi nie rób, przepraszam! <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Ej, przez chwilę byłem na górze. Czekaj, spróbuję jeszcze raz.
Jest, jest.
Oh, god damn it.
Wow!
No ja nie trafiam w nich.
O nie, <clears throat> uwierz w moc, uwierz w moc.
Ło, panie, dobra, szybko, ucieczka!
Ja wierzę w moc, ale...
Niech moc będzie z tobą.
<laughs>
Ewentualnie.
Nie, no to nie halo.
Dobra.
<laughs> Nie.
Nie, no to jest naprawdę mega ciężka sprawa. Co ty we mnie tu walisz?
Nie, wydaje ci się.
O, masakra. No i Yoshelka strzela, jak ja stoję w miejscu i odwrócony prawie byłem.
No.
No łobuz!
To za parówę z was.
<laughs> O, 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 o.
Oj, oj, oj.
Mam nadzieję, że przesmarowałem Joszelkę przy okazji tam
Nie.
Nie.
spadając, nie? Totalnie nic nie widziałem.
Ani trochę, man.
Totalnie dobrze ci tak.
Dobra, Bertbert, dasz radę.
Dobra, Yoshelka teraz jeszcze Berbot.
Wszystko w twoich pociskach.
Ona.
Co ty robisz, Bertbert? A dobra, okej. Można w ten sposób. Tylko ogólnie ja tak zrobiłem, to Yoshelka to wyczaiła.
<laughs>
<laughs>
Ej, czemu ja nie mogę rzucać tych bomb?
Nie da się.
W ogóle.
No właśnie, do góry nogami się nie da. Na boku też nie.
Może się skończyły.
No, skończyły ci się na pewno.
Musisz być, o, widzisz? Musisz być tylko w ten sposób. Dlatego to jest tam dobre, ale tak wlecisz i będziesz musiał rzucić.
O nie.
Nice!
Okej.
Wow, dobra.
Nice! Mamy to.
Jakimś cudem się udało.
No dobra, dobra.
<laughs> Po takim czasie.
Okej. Nie, ale to jest faktycznie, kurczę, hardkorowe.
<laughs> Łatwo. Łatwiutko, no.
Nie jest tak łatwo ogarnąć temat.
No.
Także ja myślę, że BB tutaj z tym strzelaniem to musimy się mega skupić. Nie dajmy fory, znaczy chyba, że ktoś będzie leżał, ja będzie stał w miejscu.
Znaczy, wy macie dużo większe umiejętności w strzelaniu takimi rzeczami, w szczególności do mnie.
W sensie tak bezsensownej strzelance, jaką jest GTA, no.
No, wy macie naprawdę takie szczęście, albo nie wiem, cela, w szczególności Paveł.
Co ty mówisz? Jakieś...
Paveł ma szczęście.
Co ty mówisz? Jakieś szczęście to nie jest...
Mówię, on robi przewrotkę i strzela heada.
Paveł to już wyćwiczony jest.
Przewrotka i head, przewrotka i head, przewrotka i head.
A może właśnie, Berber, przewrotkę trzeba zrobić.
O nie, Paveł i te jego przewrotki.
Berber, nie zabieraj mi tutaj tych wyrzutek.
No właśnie. Ale wiecie, że one się później respią?
No nie.
Respią się.
Nieprawda, nieprawda, nie kłamiesz mnie tu.
Respią się. Co tam gadasz?
O, spróbuję namierzyć. Namierzanie, ale namierzanie tak do kitu jest. Dobra, spróbujmy teraz.
Tak, jest do kitu.
Pyk! To jest Ren?
Nie.
O! Uważaj, Paveł. O.
Wow, ej, blisko było.
No.
Mega blisko mnie tu było. Dobra, czekaj, bo yoshelka tu chyba będzie leciała.
Jeszcze się wywaliłem.
No nie, no yoshelka!
Czemu nie mogę ciepnąć tym?
Aha.
Aha!
Dobrze!
Jakie opóźnienie w ogóle.
Bardzo dobrze!
Bo ja to
Rewelacja.
Jaki fart normalnie.
klikałam, klikałam i klikałam i ja nie wiem.
A ja biegnę, nic nie wybuchło, okej, nie? Biegnę, ja akurat biegłem na to. A to były zbliżeniowe?
Nie.
Okej, czyli co to było w ogóle? Ruro coś?
Te... Nie no, zbliżeniowa faktycznie, zbliżeniowa. W sensie nie zbliżeniowa, tylko ta przylepna.
No widzisz. A, przylepna, okej.
Są tu zbliżeniowe?
No właśnie nie wiedziałem, bo ja podszedłem dopiero wtedy. Dobra, dawaj ten szybszy, bo to nie poleci tak ten.
No dobra, dobra.
Tak mi się wydaje, nie? Tak będzie lepiej. Zostało ci tylko dwóch, spoko.
Tylko dwóch.
Ile na początku w sumie.
No, bardziej z wyprzedzeniem celuj.
Paveł, nie mów mi, jak mam żyć.
<laughs> Mówię ci, jak masz strzelać.
<laughs>
<laughs>
W ogóle Berber, ej, co ty masz? Jakieś getry założone? Co to jest? Jakieś damskie spodenki.
To
Gieterki se założył.
nikt ci nie każe
Jest!
No
patrzeć.
Ładnie, Berber!
nie.
Pięknie! O to chodzi.
Rzuciłem mu tam bombę.
Uważaj! Nie, tak! To jest, co to jest? A nie, to pieniążek, dobra.
Pieniądze.
O, ja myślałem, że to jest jakaś ten, przylepna.
Pieniążek, no tak, tak.
Jest tam niespodzianka zostawiona, yoshelka. Musisz trafić w niespodziankę?
Yoshelka, i ty lecisz na drugi koniec mapy, czy co?
Ja strzelam instrybutor.
No to patrz, jak poleciała. Wzięła i poleciała.
Jak najbardziej.
A, to też dobry plan. Dobra, dobra. Uważaj przed tobą! Cofnij się, cofnij, cofnij!
Nie wiem gdzie.
Tak mi się wydaje.
<laughs> Się patrzę w niebo.
Nie, chyba na dół poleciała, dobra.
Hej, bo się ruszam, nie mogę się ruszyć, czekaj chwilę.
Spoko.
Ruch.
Naciśnij E, naciśnij E, naciśnij E.
Ale to wiesz, uczciwość, uczciwość.
No turbo w sensie, tak. Dobra, tak, dobry plan.
Co?
Uczciwość. Ja z Bertbertem to jesteśmy uczciwi.
Tylko nie wiadomo, czy wybierze akurat to miejsce, nie? Więc...
Jasne.
Dobra, chyba teraz. Nie, jednak, dobra.
Oj.
Coś poleciało.
Poleciało i widzę, gdzie to leży.
No nie? Dobra. Yoshelka się podnosi.
Nieprawda.
Dobra, nawalaj, nawalaj.
Dasz radę? Dasz radę? Dasz radę?
Tobie zwycięstwo.
Dobra, jednak drugą stroną. Bierz wyrzutnię, mówię ci! Bierz wyrzutnię, tam po drugiej stronie jest. Nie, czekaj, gdzie ona poszła?
Mnie zastanawia? Zastanawia mnie coś.
<laughs>
To się zastanawia.
Czekaj, coś mnie zastanawia.
Słuchaj no, koleżanko.
Nie, nie dorzucisz tam.
Ale ja moją dorzucę zaraz, a nie niej.
No to bo Bertbert ci strzeli zaraz.
<laughs>
Siadaj do auta albo Bertbert strzelaj. 3, 2, 1.
Zastanawiało mnie to tylko.
<laughs> Dobra.
Co ty chcesz?
Tylko ją to zastanawiało,
Wsiadła, wsiadła.
Zastanawiało mnie tylko.
man.
To taka tylko zagwozdka w sumie trochę.
Tak, tak, tak.
Odrobinę.
<laughs>
Dobra. Bertbert trzyma za ciebie kciuki. Okej, to się może udać. Dobra, jednak się nie udało. Dawaj, szybciutko na drugą stronę.
<laughs>
Yoshelka wysoko lata strasznie.
Sam jesteś wysoko latasz.
No właśnie,
No nie?
bardzo ciężko ją strzelić.
No tak tylko teraz mówisz.
Dobra, tak, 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 dokładnie. O, nie, nie do końca. Ej, mam pomysł, mam pomysł.
Teraz?
Będę chciał go zrealizować później, jak będzie kolejna runda.
Tam jesteś, mam pomysł.
Chociaż nie, czekaj, bo to nie my będziemy strzelać.
Chyba masz talent.
No nie, najgorzej.
Muszę się wrócić tutaj.
Dawaj, yoshelka, atakuj, a nie tam kombinujesz.
Do it, do it.
Nie, co? Czym mam atakować? Chyba pięścią.
No.
No.
Oś.
Czekaj, muszę tu se nabrać to. O, dobra, biorę to.
Nabierze tego na mnie.
No, a co żeś myślał?
Dobra, zrób mu nalot dywanowy.
Dobra, robię mu nalot dywanowy, patrz teraz.
Dobra, będzie boom? Nie. Bertbert, a wiesz co mam pomysł? Kurczę, ja nie mogę tego powiedzieć teraz, bo wszyscy słuchają, nie?
Nie wiem, jaki masz pomysł.
No czekaj, bo się odwrócić nie mogę.
No co ty nie powiesz?
Ale Bertbert może jak będzie skakała na tej skoczni, to strzel w skocznię.
No co ty nie powiesz?
W krawędź skoczni spróbuj strzelić. Może wybuchiem jakoś, wiesz, tam lekko ten, dmuchnie. Ale tak, żeby wybuchło to na krawędzi skoczni.
No niby tak, ale nie do końca, no. Dobra.
Może to jakoś ta eksplozja ją tam, wiesz, poharata trochę. No i teraz dawaj tego. O, w drugą jedzie, papa, nie, cyk. No i to byłoby okej, mi się wydaje, nie?
No i nie trafiam.
Tylko
Ej, co jest? Czemu nie mogę, no? Co jest?
Ale poleciałam, poza obszarem jestem. Nie, tak nie chcę.
Ej, nie mogę celować. O, teraz mogę.
No i teraz już znasz mój ból?
Dawaj, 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 dawaj.
za długo po prostu. Ileż możecie po prostu normalnie tutaj ten, cisnąć w to.
Batalia trwa 3 lata.
Dobra, spróbuj, no. Nie, to jednak chyba nie do końca udaje się.
Czy rurobomba się czymś wysadza?
<laughs>
Nie, ona sama.
Nie, sama wybucha.
Okej.
Kopci ci auto.
Trochę tak.
Dobra, podejście, dawaj.
Aha.
Jest! Ale granatnikiem!
Granatnik.
Granatnikiem. Ej, ale to gdzie ty miałeś amunicję do granatniku?
Trzeci jest...
Na środku leży
Ja
Na środku jakieś
zawsze.
jej nie miałam.
tam granatniki są.
Ja miałam tylko sam granatnik, a nie miałam amunicji do niego.
Na środku się respię.
O.
Okej, dobra, wczytało się, jest, dobra, mamy to.
No i co się dajesz tak robić, co? Co, Paveł, dajesz się robić?
Dobra.
Dajesz się
No to
Bambuko
robić, Paweł.
śmigamy.
się dajesz robić.
Czekaj, no.
Bombuszka.
Wezmę tak chyba.
Dobra, teraz gdzie jest mój granatnik? I czemu w granatniku nie mogę... No i nie mogę przeładować granatnika. Aha, bo jego nie trzeba przeładowywać.
Co masz przeładowywać w granatniku?
Granaty.
Tam jesteś granat. No. Dobra. Coś tu wybuchło. Co to miało być? Halo?
Uhuhu! Tak się nie bawimy. Tak, nie, nie.
Minimalistycznie.
Minimalistycznie to się nie bawię.
Dobra. Dobra, spróbuję inne podejście. Może ewentualnie.
Oh, god damn it.
Chodź tu, paruwo.
I dam parówę.
No jesteś paruwa i co teraz? No aha!
Jest! <laughs> Chodź tu, parówo.
Oho!
<laughs> Dobrze, Ren, powiedz do mnie też tak.
Oddał mi za poprzednią rundę.
Powiedz do mnie, mów tak do mnie, no.
Oddał mi za poprzednią rundę.
Chodź tu, parówo, powiedz to.
No, Paveł!
Nie.
<laughs>
Dobra. Fajnie.
O nie! O, to już?
O!
Co się stało?
Rzuciłem rurobombę.
Fajnie.
Ale ty trafiłeś Rena, czy Ren strzelił w siebie?
Tryhardy. Co za tryhardy. Co za tryhardy normalnie.
No to miała być szybka runda, no.
Nie wiem, no.
Kontynuuj, szybko!
Enter, enter, ja wciskam.
Nie da się.
Bo nie wszyscy mogą zwykle.
To pierwsze ja widzę.
Czyli... Znaczy, no pierwsza musieliśmy wyłączyć i włączyć grę, bo się coś ścięło.
Tak, coś jest nie tak.
Więc był jakiś błąd, także ja normalnie dostałem aż nerwicy. Więc od razu dwa strzały i od razu leżycie, nie?
Nerwicy natręt.
Tyle wam powiem.
Tak, to no to właśnie, cały Paveł, cały tryhard. Patrz teraz.
No nie, to patrz teraz i teraz znowu będzie tak, że mnie wyrąbie, nie?
Cały Paweł.
Patrz teraz.
No, yoshelka.
Nie. Patrz teraz, ostatnio było, jak powiedziałam patrz teraz, to zginęłam od razu.
Patera.
Czekaj. Uwaga! Wrzuciła! Dobra, nie, jednak nie trafiła.
Nie zrzuciła.
Chyba nie, nie trafiła na szczęście.
Oj nie, nie, nie.
O kurczę.
Oj nie, nie, nie.
Czekaj, gdzie oni są?
Nie interesuj się.
Dobra, spokojnie, tam ktoś leży.
Nie interesuj się.
Nie będę strzelał. No, dawaj, no. Dobra, tu leży, to ja też nie będę...
Ała!
Co to miało być?
Ej, bo szukam czegoś, swojego szczęścia.
Co to się stało? Szczęścia szukasz?
Tak.
No tam na górze stoi.
No właśnie szukam go.
<laughs> Na górze stoi. Tak, twoje szczęście jest tu na górze.
Uwaga! Góra, góra! Tył. Co?
Czekaj, spokojnie. Co to miało być?
Dobrze, bardzo dobrze ci idzie.
Ja nie mogę, poważnie.
Nie.
<laughs>
A tak psioczyła, że ale strzelać umiesz za dobrze. No.
No.
Nie, dobra, Bertbert, totalnie nie dawaj już żadnych forów, tylko ciśnij tam porządnie, chyba że leży, no to ten, niech chwilę się rozpędzi i ten, możesz walić, patrz.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Dawaj. Nie, to nie ma co oszczędzać.
Ty, co jest grane? Jak ona potrafi...
<laughs>
Ej, to ja chyba już wiem, jak ona cię ściągnęła, kurde.
Ej, co jest? Co to miało? Ale jakim cudem ona, jak ona nie skoczyła nawet?
No właśnie, ale ma silną małą łapę, kurde.
<laughs>
Ja nie mogę.
No ty! Ty, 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 ty.
No właśnie, to kurczę, to dziwne, dziwne. Dobra. Bertbert, dasz radę.
Ty, ja tu widzę, jak mi latają od dołu.
Czemu wysiadłam? Nie!
<laughs> Yoshelka wysiadła z auta.
Ała, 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 ała.
I się teraz gdzie jest moje autko? Tam jest! Ale ono płonie!
Ale ono płonie już, Bertbert nie trafił.
To muszę wrócić! Muszę wrócić po moje autko.
Pod spodem masz, pod Bertbertem są auta. Dobra, spoko, dobra, udało się.
I see you, I see you.
No ja też się widzę, ale krzywe ręce mam.
Nie, no nie, nie dorzucisz tu.
Jeszcze nie rzucaj tak ten, nieładnie. Ej, w ogóle czemu moja postać tak leży tam?
Sama się zaraz wysadzę, czekaj.
<clears throat>
Ja cię kręcę. To jest totalnie pechowy dzień, nie?
Dobra.
Nie.
Dzisiaj. Mega pechowy dzień.
To pechowy. Dla ciebie chyba.
Chyba dla
No.
<laughs>
ciebie, man.
Totalnie.
Dobra, pożyczam to autko, moje jest teraz od dzisiaj.
Dobra, a poszedł górą, poszedł górą. To patrz, no kurczę. Uwaga! Coś tutaj...
Wow, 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 wow. To się trochę
Dobra.
Ła, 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 ła.
niebezpiecznie.
No, było bardzo niebezpiecznie, no.
Niebezpiecznie się zrobiło.
Lata praktyki i będzie można w to grać.
Dobra, uwaga. Celaj w górę, góra, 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 po lewej chyba.
Góra tył. O nie.
Góra, tył?
Co?
<clears throat> I nie dostał. Bardzo serdecznie mnie to nie raduje.
Czekaj, góra znowu, yoshelka będzie, uważaj.
<laughs> Chciałbyś, żebym góra była.
A, widzisz, kurczę, kombinuję tam. Uwaga, Ren jeszcze skoczył.
Gdzie strzelasz do mnie? Co jest?
Ja cię kręcę normalnie. Jak oni tu normalnie skaczą.
Ja zaraz spadnę z tego.
No.
Aha!
Jest! Ładnie! Właśnie o to chodziło, żeby strzelić bezpośrednio w tego, nie?
Aha!
W dobrym momencie.
Co tu się dzieje?
Przynajmniej Pawła się pozbyłam.
Ren, co ty tam robisz? Co ty tam za fikoły?
Unikam.
Przynajmniej Pawła się pozbyłam. Dobra, niech będzie.
A co ci to interesuje?
Ale
No.
Dobra, pozbędę się ciebie, Berber.
Ren, weź tam wyciągnij rękę, wyciągnij rękę. Dobrze, i trzymaj teraz.
Nie, nie wyciągaj ręki, nie.
I trzymaj tak rękę. I trzymaj tak, ale nie tu. Gdzie ty jedziesz?
O, co ty tam? Ren, wracaj, nie ma
A, okej.
Bo jak będziesz jechał, to jak masz wyciągniętą, to
czasu!
<clears throat> Sobie nie połamię, rozumiem.
no. Tak, to sobie nie połamiesz.
Aha.
Dobra, będzie? Nie, nie będzie.
To...
Uważaj, plecy, uważaj.
Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie.
No nie, weź tam tego.
Dobra.
To najgorzej, jakby ci strzelił w to.
Bum. Bum.
Okej.
Bum.
Znaczy tu akurat nie miałby strzelić, tu ma tylko wybuchowe, nie ma
Bum. Bum.
O, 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 no, no, no.
snajperki albo coś, żeby...
Mogłeś od dołu, no.
Co? Od dołu można, tylko oszukują. Ren i Yoshelka za każdym razem, jak gram w jakąś taką mapkę, zawsze znajdą jakiś myk, żeby oszukiwać i grać po innych zasadach.
Nieprawda. Nieprawda, my nie oszukujemy.
Już umarłeś?
Nie.
Ty.
Jeszcze nie.
<laughs>
Muszę zobaczyć na Bertberta.
Noż umarłeś? Dobra.
Nie mogę się zobaczyć na Bertberta.
Na mnie patrz, co?
Nie, no ja nie mogę patrzeć na Rena, nie?
Co? Co ci przeszkadza we mnie, patrzenie na mnie?
No bo ta sama perspektywa.
Nie, zablokowana perspektywa jest po prostu.
Sama jesteś perspektywa.
Słucham?
Ja jestem.
<laughs> Ja jestem... No co, jesteś horyzont? Horyzont zdarzeń. <laughs> No patrz jaka paruwa, no.
Dobra, dobra, przygotuj się. No i co, poważnie?
Haha!
Znowu to samo będzie próbował.
No nie, tak to nie. Tak nie
Chciałem go
Co tak?
wejdzie.
zmylić, ale w finalnym rozrachunku zmyliłem też siebie. No.
Co? Ale czad!
Jaka paruwa.
Przebiegamy gdzie.
Tak, no strzeliłeś z wyprzedzeniem, a on tam sobie jedzie i akurat pojechał
No, cóż.
Ech.
dokładnie w tą stronę.
Do dupy ten tryb.
<laughs> Dobra, lecimy jeszcze kolejną rundkę.
Mi tam się podobało.
Co, ostatnia finałowa rundka?
Nie da się w to grać.
No i powiem ci, że jesteś parówą i tyle ci powiem.
I think so.
<clears throat> Wolę skill testy. Wolę Motonaimer 2 miliony.
Tak, wolę skill testy. Tak, też to wolę od tego. Zdecydowanie. O, dobra.
Tam przynajmniej mogę nie ukończyć.
Ręcz się? O, dobra.
No co się pytasz?
Nie.
Wczytało wszystkich.
Okej, dobra, finałowa runda. Proszę bardzo, zamianeczka. Biorę oczywiście mój nieszczęśliwy Co tu się stało z tym autem? Czemu on tak przeskoczyło?
Nie interesuj się.
No właśnie, co się interesujesz?
To było dziwne. Dobra.
Wow!
To oni już strzelają?
Gdzie oni są?
Jeszcze żeś tam normalnie nie doskoczył, a oni już strzelili, nie?
O, już prawie
O,
Ha!
zginąłem.
super! Nie, naprawdę, no to...
Masz! Masz!
Ła!
Świetna giera, nie?
Tak.
No co ty chcesz? Co, znowu coś ci nie idzie?
Nagrałeś się? Nagrałeś się?
Raz tylko skoczyłem i już od razu mi trafił, nie?
O Jezu, nie, tak, nie chciałam.
No, Bertbert stoi w miejscu, yoshelka do niego strzela.
No i myślałam, że poleci.
Nie, dobra, zakończmy to.
Brzmi jak łatwizna.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa.
No także finałowa runda wygrana. Pa, pa.
Na
Do
W jakim stylu, nie?
razie.
następnego. Bardzo fajnym.
W szybkim stylu.
Za szybkie.